Jak tam, kurwa, samopoczucie, panowie świata, panowie Polacy, kurwa, Europejczycy, kurwa, patrzcie, co piszą Jankesi, kurwa, prawdziwi ludzie o, kurwa, gwiazdach tutejszych, typu pani, kurwa, Doda, pani Maryla Rodowicz, pan, kurwa, Karolak, czy jak ten chuj ma na imię, którzy, kurwa, jeżdżą tam się promować w tej zasranej Europie. Przeczytajcie sobie, co oni tutaj piszą o tej dziwce, kurwa. <laughs> Ładnie, co? Kurwa, słuchajcie, to mi się najbardziej podoba. A tak. Wiecie. <laughs> Polska to jest miejsce, do którego idziecie, żeby się promować, kiedy jesteście naprawdę wielką gwiazdą, a nie zdesperowaną kurwą trzymającą się dawno przemiłej chwały. <laughs> Kurwa, ja pierdolę, jesteście zajebiści. Jesteście po prostu pępkiem świata. Nie, naprawdę. Trzeba się promować w Polsce, bo w Polsce jest kiełbasa, kurwa. I w Polsce są garze, w Polsce są gwiazdy i kurwa, i ludzie, którzy wszyscy mają periodontitis, kurwa, ropa im leci z dziąseł, kurwa. I inne wynalazki, kurwa, także wiesz, że kurwa, ale.